Styczeń jest, zimno mi, dzwonię do babci drzwi. Kwiatki trzymam oraz magnetofon mam od mamy. Babciu, cześć, zdrowia moc, życzę ci, teraz chodź, rękę daj, kości zardzewiałe rozruszamy. Zamiast śpiewać babci sto lat, tańczę z babcią rock'n'rolla. Już sąsiadki się zleciały, razem z nami tańczyć chciały. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest. Już muzyka śnieg rozgrzewa, zaszumiały nagle drzewa. Zabłyszczała nam ulica, tańczy cała już dzielnica. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest. Słońce już poszło spać, rano chce wcześnie wstać. Księżyc na niebie granatowym jasno świeci. Babci dzień kończy się, tańców dość, ale chcę jeszcze raz babci mojej życzeń dać bukiecik. Zamiast śpiewać babci sto lat, tańczę z babcią rock'n'rolla. Już sąsiadki się zleciały, razem z nami tańczyć chciały. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest. Już muzyka śnieg rozgrzewa, zaszumiały nagle drzewa. Zabłyszczała nam ulica, tańczy cała już dzielnica. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest.
Babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie dzieci więc pracują, zetrą kurze w każdym kątku, przypilnują dziś porządku, w kuchni błyszczą już talerze, wnusia babci bluzkę pierze, wnusia już podaje kapcie, bardzo kocha swoją babcię. Wszystkie smutki dzisiaj precz, święto dziadków, ważna rzecz.
Wesołe słońce, wesoło. Wesołe słońce, wesoło świe, wesołe, wesołe, wesoły, wesoło patrzy i I gdzie był śmiech u babci.
Dziś Dzień Dziadka, okazja ta niezwykle rzadka. Ja całusy i życzenia chcę ci złożyć poklęknienia, żebyś zawsze był szczęśliwy, pogodny i żartobliwy.
Babciu kochana, nie bądź nigdy zatroskana, niechaj, niechaj w zdrowiu długie lata dni Twe płyną w pomyśleniu. Nie, niech, niech Twe chwile radość splata pośród wnucząt Twych myśleniu.
Usiądź, babciu, przy mnie blisko, zaraz ci opowiem wszystko. Prawie całą noc nie spałam, bo prezenty wymyślałam. Na kanapie się kręciłam, aż dla ciebie wymyśliłam. Z lodu broszkę i korale, i śniegowe cztery szale, dziesięć czapek w śnieżną kratkę i śniegową czekoladkę. Jak nie będzie ci smakować, to mnie możesz poczęstować.
Każda babcia kiedyś była małą dziewczynką, a każdy dziadek kiedyś biegał za piłką. Chodzili do szkoły, potem dorastali, mieli piękne marzenia, ciężko pracowali. Wychowali swoje dzieci, a czas leci, leci, leci. Dzisiaj na pociechę mają wnuki, które ich kochają.
Kochana babciu, kochany dziadku, dziś wam przysyłam po jednym kwiatku, do tego dokładam serdeczne życzenia, niech wam się spełnią wszystkie marzenia.
Niech dziadzio z babusią nam tak długo żyją, póki komar z muchą morza nie wypiją, a ty mucho, a ty komarze, pijcie wodę powoli. Niech dziadzio z babusią nażyją się do woli.
Mam dziadka, który zawsze ma swoje własne zdanie i nikt z całej rodziny nie może wpłynąć na nie, bo dziadek mój jest taki, że robi to, co chce i nawet mojej babci nie słucha się. Prosiła babcia dziadka, by grabie zreperował, lecz dziadek nic nie zrobił i cały dzień próżnował, bo dziadek mój jest taki, że robi to, co chce i nawet mojej babci nie słucha się.
Prosiła babcia dziadka, by podlał w domu kwiatki, lecz dziadek zamiast tego zajadał czekoladki, bo dziadek mój jest taki, że robi to, co chce i nawet mojej babci nie słucha się. Prosiła babcia dziadka, by on posprzątał w domu, lecz dziadek do kolegi wymknął się po kryjomu, bo dziadek mój jest taki, że robi to, co chce i nawet mojej babci nie słucha się.
Biały, biały, biały. Biały, biały, biały. Biały, biały, biały.